Centrum Rehabilitacji i Dietetyki oferuje Państwu kompleksową terapię dostosowaną do potrzeb pacjenta. Wyróżnia nas indywidualne podejście, profesjonalizm i duże zaangażowanie w proces leczenia. Używamy nowoczesnego sprzętu oraz szkolimy się z zakresu najlepszych technik i metod terapeutycznych. Jako zespół Kinesis skupiamy się na walce z bólem i powrotem do sprawności. Wykazujemy się cierpliwością oraz dużą empatią w celu zbudowania zaufania oraz dobrych relacji między pacjentem a fizjoterapeutą. Prowadzimy rehabilitację wszechstronną w zakresie fizykoterapii pod postacią biostymulacji laserowej, elektroterapii, krioterapii i ultradźwięków. Posiadamy również falę uderzeniową oraz nowoczesną magnetoterapię PST. PST jest to innowacyjna metoda leczenia osteoporozy oraz zmian zwyrodnieniowych kręgosłupa i stawów obwodowych, stanów pooperacyjnych i pourazowych. Oprócz fizykoterapii stosujemy również terapie ruchowe oraz terapię manualną, igłoterapię oraz haczykowanie. Stosujemy powszechnie falę uderzeniową w leczeniu m.in. takich schorzeń jak ostrogi piętowe, stany zapalne stawów, ścięgien, zwapnień i urazów mięśniowych. Terapia manualna to określenie zestawu metod i technik, które zajmują się diagnostyką oraz leczeniem zaburzeń układu ruchu, takich jak mięśnie, stawy, więzadła, powięzi ścięgna, jak również narządów wewnętrznych. Igłoterapia jest to metoda polegająca na wkłuwaniu igły iniekcyjnej w miejsca określone jako punkt maksymalnie bolesny lub pole punktu maksymalnie bolesnego. Podczas wkłucia dochodzi do stanu szoku miejscowego, który następnie odpowiada mechanizmowi samoregulacji. Haczykowanie opiera swoją pracę na układzie ruchu z wykorzystaniem narzędzia, jakim jest haczyk. Wskazaniem do tego zabiegu są napięcia mięśniowe wyczuwalne w bruzdach międzymięśniowych, polegające na sklejaniu się powięzi oraz zespoły przeciążeniowe i ograniczenia ruchomości tkankowej. Od początku istnienia gabinetu współpracujemy z lekarzami różnych specjalizacji, m.in. ortopedii, chirurgii, reumatologii czy angiologii. Prowadzimy rehabilitację pacjentów po operacjach ortopedycznych, po incydentach neurologicznych oraz pacjentów pourazowych oraz gimnastykę korekcyjną dzieci.